Wyobraźcie sobie dwie grupy. Pierwsza to zespół samych tak zwanych bystrzaków. Każdy z nich jest świetny, utalentowany, pełen pomysłów. Druga grupa to mieszanka osób o różnych umiejętnościach. Może nie aż tak błyskotliwych, ale za to potrafiących się dogadać. W tej drugiej grupie nie ma walki o uwagę. Nie ma przepychanek o to, czyj pomysł jest lepszy. Jest współpraca, słuchanie się nawzajem i mądre dzielenie obowiązków. Pewnego dnia obie grupy dostają to samo zadanie. Złożony projekt, który wymaga planowania, współpracy i terminowego wykonania. Która grupa poradzi sobie lepiej? Można oczywiście przytoczyć kilka argumentów za bystrzakami, ale prawda jest taka, że bez współpracy nawet najlepszy pomysł się rozpadnie. Zespół złożony z samych gwiazd, które nie podają sobie piłki, nie wygra meczu z przeciętną drużyną, która gra jak jeden organizm. Dlatego w projektach tak kluczowe jest zaplanowanie pracy i harmonijna współpraca całego zespołu. Na początku to nie oryginalność pomysłu, ale umiejętność przeprowadzenia go od początku do końca decyduje o sukcesie. Powiedzmy, że waszym celem jest stworzenie przewodnika po ciekawych miejscach z regionu. Grupa bystrzaków generuje niesamowite pomysły. Jeden chce robić aplikację, inny audiodeskrypcję z geolokacją, a jeszcze inny grę terenową. Wszystko brzmi niesamowicie, ale ostatecznie każdy zaczyna realizować tylko swój pomysł i nikt nie zdąża w wyznaczonym terminie. W tym czasie druga grupa wybiera standardowe, książkowe rozwiązanie. Dzieli tematy zgodnie z zainteresowaniami i na zakończenie projektu przynosi ładny, dobrze opracowany folder. Wczujcie się w tę harmonię. Ta grupa z każdym projektem będzie mogła stawiać sobie większe wymagania. Następnym razem zrobią grę, a może potem aplikację. Wszystko jest możliwe, bo mają moc współpracy. I tu pojawia się nasze narzędzie. Specjalna kanwa do planowania projektu, którą możecie wydrukować w formacie A trzy lub wypełniać cyfrowo. To nie jest formularz do odhaczania zadań, to mapa, z którą ruszacie w projektową podróż. Na początek macie kartę główną całego projektu. Może wisieć w klasie, być u nauczyciela albo lidera projektu. Dzięki niej każdy wie, co jest do zrobienia, kto za co odpowiada i w jakiej kolejności mają się toczyć działania. Następnie każda grupa dostaje swoją kartę roboczą, na której planuje konkretne zadania. Do tego przygotowaliśmy też kartki do pocięcia. Możecie najpierw spisać wszystkie pomysły, a potem razem je uporządkować. Ułożyć w kolejności, przypisać do grup. Pomaga to trzymać rękę na pulsie i nie pogubić się w zadaniach. Zadania możecie oznaczać kolorami, na przykład inne kolory dla różnych grup roboczych albo dla różnych typów działań. A jeśli wolicie pracować online, można skorzystać z wersji interaktywnej w Canvie, którą później da się wydrukować albo przesłać między sobą.
Narzędzie występuje w dwóch wersjach, pełnej oraz uproszczonej. Wersja pełna to opcja dla bardziej zaawansowanych zespołów. Zawiera więcej pól do planowania, takich jak przewidywanie ryzyka, typ działania, składowe zadania czy jego waga. Wersja uproszczona jest bardziej intuicyjna, zredukowana do najważniejszych elementów, idealna dla młodszych grup albo na start, jeśli dopiero zaczynacie swoją przygodę z pracą projektową. Najważniejsze jednak nie jest to, którą wersję wybierzecie, tylko to, że będziecie planować razem, dzielić się pracą i wspólnie dążyć do celu. Bo jak pokazuje historia z początku, nie trzeba być najlepszym z najlepszych, żeby osiągnąć sukces. Trzeba umieć grać zespołowo.